Dzień dobry, witam serdecznie, Łukasz Solarski.
Dzień dobry, Małgorzata Latuszek. Dzisiaj kolejne absurdy podatkowe. Dużo się dzieje, nie można się nudzić, więc zaczynamy.
Tak jest.
trzydziestego pierwszego marca, przegląd absurdów podatkowych z Taxxo. To, co najważniejsze, co, o czym dzisiaj właściwie będziemy głównie opowiadać, to są zapowiedziane zmiany w tak zwanym Polskim Ładzie, czyli Polski Ład dwa zero.
Zmiany do zmiany w zasadzie.
Zmiany do zmiany, zmian jest ogromna ilość. Kilka z nich to przede wszystkim obniżka stawki P I T z siedemnastu do dwunastu procent, ale nie dla wszystkich, o czym za chwilę.
Tak.
Likwidacja ulgi dla klasy średniej, o uldze zaraz powiemy więcej.
Tak zwanej ulgi.
Tak, również możliwość odliczenia składki zdrowotnej dla części przedsiębiorców od podatku, no i rozmaite inne zmiany do zmian, które mają na celu usatysfakcjonować podatników.
Mhm.
Ulga dla klasy średniej. Ulga dla klasy średniej miała ulżyć i jak e, okazuje się, ta ulga, dopiero wycofanie z tej ulgi klasie średniej ulży, e, bo zmniejszy obciążenia podatkowe, które wzrosły na skutek obniżki tych obciążeń właśnie wprowadzonych Polskim Ładem.
Tak.
Więc jeśli czegoś z tego nie rozumiecie, to myślę, że powinniście na spokojnie sobie to przemyśleć.
A to zaraz pokażemy właśnie takie krótkie wyliczenie, że ta ulga tak troszkę zwiększyła w zasadzie niż zmniejszyła.
No, ulgi nie będzie, więc ci, którzy sobie ulżyli, teraz tak. sobie już nie ulżą. Ulga była dość takim instrumentem skomplikowanym, więc upraszczamy, tak, przepisy podatkowe, usuwamy, usuwamy, usuwamy ulgę.
Tak, usuwając po prostu ulgę, upraszczamy.
No i tak dla niezorientowanych, oprócz ulgi mamy też obniżkę podatków. I, i Łukasz, jakbyś mógł skomentować, jak została ona wyliczona?
Tak, no dla przykładu właśnie na, na skali mamy podatek, który wynosi siedemnaście procent i właśnie dostaliśmy zwyżkę w formie składki zdrowotnej, która de facto jest podwyższeniem podatku, bo tej składki teraz się nie da odliczyć, więc tak naprawdę podatek wzrasta z siedemnastu do dwudziestu czterech siedemdziesiąt pięć. No i w, później o pięć punktów procentowych dostajemy zniżkę z tego oryginalnego siedemnastu i summa summarum dostajemy na koniec dziewiętnaście siedemdziesiąt pięć, gdzie na początku było siedemnaście, więc tak,
No więc mamy polską obniżkę podatku, to tak jak polska obniżka cen na stacjach benzynowych, polska obniżka V A T-u, wszystko mamy w Polsce, obniżamy, obniżamy podatki.
tak, przez zwiększenie. A, tak.
Jakoś tak się zawsze dzieje, że ten podatek nam się w, tej, w efekcie tej obniżki podwyża. Ja nie wiem, co by się stało, gdyby ogłoszono podwyżki.
Oj, lepiej nie, bo ja pamiętam, jak były te billboardy, co tak, samochód zjeżdżał w dół i że niby ceny schodziły, a później osiem złotych za, Benzyna.
Także czekajcie na obniżkę, na pewno będziecie zadowoleni. To, co jest jeszcze bardzo ważne, ta zmiana podatkowa wchodzi no nie od początku roku, bo Polski Ład już funkcjonuje, tylko gdzieś w połowie roku. I tak naprawdę już w tej chwili księgowi wyliczają podatki pracowników chociażby na podstawie dwóch systemów podatkowych, za stary rok i za nowy rok, a teraz będziemy mieć jeszcze trzeci system, który wejdzie nam prawdopodobnie od, od lipca, nowe rozdanie, więc jak pisze Rzeczpospolita, łatwo się będzie pomylić, ponieważ nasz P I T za rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie uwzględniał oba te systemy, właściwie oba trzy, tak?
Mhm. Nowe rozdanie w zasadzie.
I <laughs> będziemy w stanie zobaczyć, co nam się bardziej opłaca. No jak sugerowało ministerstwo, być może system ministerialny nam to wyliczy, ale tutaj bym była bardzo ostrożna w oczekiwaniach, czy ten system na czas zdąży, bo tutaj się dużo dzieje, więc może nasi księgowi jednak sprostają zadaniu i tam te potrójne takie rozliczenie roczne za dwa tysiące dwudziesty rok zrobią.
Tak i jeszcze dokładnie pytanie jeszcze, na czyją korzyść będą liczyć wtedy, więc trzeba uważać, bo są trzy wersje do wyboru.
Natomiast cieszmy się, jakie są opcje do wyboru, każdy lubi, tak? Po co mieć jedną, skoro można mieć aż trzy albo i dwie, zależnie jak liczyć opcje. Ministerstwo Finansów nas uspokaja, tak? W osobie pana wiceministra Artura Sobonia pisze, że wszystko będzie bardzo proste, nie będzie żadnych dualizmów, bardzo będzie to elastyczne i tak naprawdę będzie można osiągnąć zdecydowaną korzyść podatkową. Myślę, że jakbyście Państwo nie wiedzieli na koniec roku, jak to wyliczyć, to to jest dobry kontakt, profil na Twitterze Ministerstwa Finansów, bardzo dynamiczny, bardzo aktywny, często tam zaglądamy, również zachęcamy Was do tego.
Dokładnie.
No i można dyskutować. Pan minister, pan minister stwierdził, że w tej chwili odbywają się bardzo intensywne konsultacje księgowe, konsultacje z firmami I T.
Tweetować z ministrem.
Ja myślę, że tutaj też szereg uwag od Państwa może zostać uwzględnionych, także póki czas zalecamy kontakt i korzystanie z możliwości, póki jeszcze ta wersja dwa zero nie została finalnie wdrożona.
Dokładnie, póki czas, później.
Jeśli Państwo jakieś luki wyłapiecie, jakieś absurdy, trzeba interweniować póki czas. No i tutaj kolejny element dość istotnych zmian związanych z Polskim Ładem dwa zero, czyli to, czego miało nie być, to znaczy mamy płacone składki zdrowotne, które do tej pory przez wiele lat były odliczane, przynajmniej w większości tej składki od podatków.
Mhm.
W tej chwili od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, od stycznia, od podatku odliczane nie są, w związku z czym ten podatek de facto został podwyższony. No i ministerstwo jednak zmieniło zdanie, że ten pomysł chyba nie do końca się spodobał społeczeństwu, w związku z tym no, można odliczyć tą składkę od podatku, natomiast to nie dotyczy wszystkich, bo tutaj nie można tak prosto wprowadzić, że jak już odliczamy to wszyscy, tylko teraz trzeba znowu troszeczkę dać takiego utrudnienia biegu z przeszkodami.
Tak, są pewne warunki.
Jeśli ktoś będzie na tyle wytrwały, że ten bieg ukończy, będzie sobie mógł skorzystać z takiej właśnie preferencji.
Mhm.
Jak pisze dziennik Gazeta Prawna, w związku z tym, że przepisy mają nas tutaj uszczęśliwić od początku lipca, to przedsiębiorcy, którzy dostąpią tej możliwości odliczenia składki, zrobią to w sposób skumulowany, czyli teraz od stycznia do czerwca tą składkę opłacają i jej nie odliczają w podatku. Ta składka wzrosła, w ogóle składki zusowskie dość istotnie wzrosły, ponieważ liczy się już je inaczej, w dużej mierze od dochodu czy przychodu, a nie jako stałą kwotę. No i teraz będziemy mogli ją odliczyć, natomiast uwaga, nie w całości, ponieważ tak naprawdę dotyczy to, zależne jest to od formy opodatkowania. Tak? Jeśli ktoś ma skalę podatkową, czyli płaci w tej chwili siedemnaście procent, to będzie miał inną preferencję, obniżkę podatku do dwunastu procent i taki przedsiębiorca składki nie odliczy, więc
Tak, to tak jak wcześniej wspominaliśmy, taka obniżka z, z zwyżką.
przykro mi dla tych przedsiębiorców, ale oni za to mają obniżkę podatków. Ci, którzy mają inny rodzaj rozliczenia podatkowego, to znaczy ryczałt lub podatek liniowy, odliczą tą składkę, ale do limitu. W tej chwili ten limit jest ustalony na około osiem tysięcy siedemset złotych. Zobaczymy, co się jeszcze zmieni.
Tak, wszystko się jeszcze może zmienić.
Więc trzeba być bardzo czujnym, trzeba dużo kwiatów księgowemu, księgowej, czekoladek, żeby byli czujni, żeby nam pomogli.
A księgowi też mogą tego nie wiedzieć.
Chociaż ostatnio mówiliśmy, że księgowi nie mają prawa doradzać podatkowo, bo nie wolno im, ale jak się uśmiechniecie, to może Wam coś podpowiedzą, bo przyznam, że naprawdę tutaj trzeba mieć tęgą głowę, żeby się zastanowić, co zrobić, jak z tego skorzystać i jak skorzystać na uproszczeniu jakże uproszczonych już przepisów, tak?
Mhm. Tak, dokładnie. Ja myślę, że warto śledzić Twittera po prostu Ministerstwa Finansów.
I najświeższe informacje na Twitterze.
Dokładnie.
Nie czytajcie innych źródeł, bo są bardzo skomplikowane w treści, ale Twitter takie sedno informacyjne.
Tak.
No i właśnie przykład kolejny z naszego Twittera. Kluczowa informacja, kiedy wchodzą te zmiany? No więc zmiany mają zacząć obowiązywać od lipca, w zeznaniu rocznym od stycznia, czyli tak naprawdę od stycznia, ale dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Mhm.
No więc teraz do lipca proponujemy księgowym wykorzystać urlop wcześniejszy.
Tak, bo później nie będzie urlopu.
W lipcu się okaże, co będzie się zmieniać, będziemy odliczać skumulowane składki, będziemy zmieniać systemy podatkowe, zmieniać systemy księgowe, więc proponuję wakacje przesunąć w tym roku przed lipcem, tak?
Mhm.
I wtedy zwarci i gotowi będziemy od lipca działać po nowemu. No i zobaczymy, może ukaże się to, te zmiany bardzo, bardzo korzystne i wszyscy będą bardzo zadowoleni i księgowi również. Natomiast no, taka nietypowa zmiana w środku roku.
No jest szansa, że jeszcze dużo rzeczy się zmieni, więc tak.
Myślę, że Excel będzie w tym roku bardzo przydatny, tak, żeby sobie to wszystko w tym Excelu zanotować.
Ja, ja już myślę, że jest bardzo przydatny.
No więc jak już mówimy o księgowych i o ich urlopach, no to popatrzmy trochę od kuchni
Tak, na statystyki troszkę. I możliwości.
na życie księgowych. I jak czytamy w aż dzienniku, trochę z takim przekąsem, natomiast bo zmiana w Polskim Ładzie to odliczanie leków uspokajających od podatku.
Mhm. Tak, tak.
Co to ty myślisz, Łukasz?
Tak. I ja myślę, że w ogóle aż dziennik w tym momencie wygląda na bardzo wiarygodny z, z tymi nowościami, bo absurdy, które w tym momencie są na, na, na tapecie, one nie, nie są aż tak egzotyczne w porównaniu do tego, co proponuje ASZdziennik, że leki uspokajające.
Aż, aż dziennik dla tych z Państwa, którzy nie czytują, bardzo satyryczne pismo, natomiast myślę, że taka zmiana, którą tutaj proponują, tysiąc trzysta dwudziesta siódma poprawka do Polskiego Ładu powinna uwzględniać odliczenie leków uspokajających, suplementów diety i rozmaitych wspierających funkcjonowanie człowieka w jakże trudnych okolicznościach i my tą zmianę popieramy.
Tak.
Także jeśli ktoś z ministerstwa nas teraz ogląda, to prosimy wziąć to pod uwagę. Księgowi będą spokojniejsi, podatki będą lepiej wyliczone, a myślę, że urzędy skarbowe też będą szczęśliwsze.
Każdy skorzysta. Tak.
No, dlaczego księgowi są niespokojni?
To już jest prawdziwa informacja.
To jest już informacja prawdziwa. Tutaj wykorzystaliśmy informację przygotowaną przez Wolters Kluwer w najnowszym raporcie nazwanym, jak żeby inaczej, Podatkowy Roller Coaster. I Wolters Kluwer wyliczył, że w zeszłym roku zmiany podatkowe były wprowadzane średnio co dziesięć i pół dnia. dziesięć i pół dnia, czyli można co dziesięć i pół dnia trzeba wiedzieć coś nowego. Jeśli prowadzicie swój własny biznes, no to nie wiem, właściwie powinniście trochę czasu poświęcić na to.
Co dwa tygodnie trzeba śledzić cały czas. Mhm.
Jeśli macie dobrych księgowych, to mówię, dbać o nich, chuchać, dmuchać, może niekoniecznie te leki uspokajające, ale może jakieś inne czekoladki, tak?
Wakacje.
Wspierać, żeby tutaj śledzili dla Was te zmiany i, i wiedzieli, co Was dotyczy i z czego powinniście na co uważać, a z czego powinniście skorzystać. Także mamy podatkowy roller coaster i ja nie wiem, czy on się nie rozpędzi jeszcze bardziej w tym roku. Jestem bardzo ciekawa tej statystyki na przyszły rok, czy to będzie dziesięć, czy pobijemy dziesięć i pół dnia, jeśli chodzi o częstotliwość zmiany przepisów podatkowych.
No, jest szansa. Lepiej może, żeby nie.
No i księgowi mają ciężkie życie, więc tutaj na koniec taki przypadek, że trzeba uważać, dla kogo się pracuje, gdzie się pracuje i dla kogo. Okazało się, że pani księgowa prowadząca księgowość fundacji tutaj redemptorystów toruńskich, nazywana księgową Ojca Rydzyka, no została skazana za popełnienie pewnych przestępstw, tak naprawdę nieujawnienie pewnych informacji.
Nie ma żartów.
No i to jest taka bardzo publiczna sprawa, no dlatego niestety księgowi to jest zawód wymagający podwyż- hartu ducha, wsparcia i tak dalej.
Mhm. Podwyższonego ryzyka po prostu.
No, oby jak najmniej takich historii, byśmy jak najmniej tego słyszeli, żeby już jak przedsiębiorcy podejmują swoje decyzje, to żeby brali to na własne barki, a nie obciążali te księgowych.
Tak.
No my liczymy na to, że będzie tylko lepiej, przepisy mają być uproszczone, chociaż jak niektóre tutaj media podają, jest to skomplikowanie jeszcze bardziej skomplikowanych przepisów ze względu właśnie na ich ilość i, i, i pewne nachodzenie się jednych na drugie. Myślę, że tak, myślę, że <laughs> absurdów nam nie zabraknie, także zapraszamy Was również do dzielenia się tymi absurdami.
I absurdy podatkowe.
Wysyłajcie nam na maila, my obiecujemy dla Was nadal śledzić i e, przedstawiać w takim skrócie jak dzisiaj.
Super. Dzięki wielkie i zapraszamy już za tydzień.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dzięki.